Oficjalną wojnę. To była właśnie tamta wojna sprzed stu dwóch lat. Tylko wojnę z Polską przegrała Rosja sowiecka w czasie całej swojej historii. Dzięki geniuszowi marszałka Józefa Piłsudskiego, dzięki niezłomności polskich żołnierzy, nieprawdopodobnemu bohaterstwu udało się pokonać Sowietów, odeprzeć ich i odnieść jedno z największych zwycięstw i najważniejszych w historii nie tylko Europy, ale i świata. Sowieccy dowódcy byli pewni zwycięstwa. Polska okazała się barierą nie do pokonania. Niech żyje polski żołnierz. Niech żyje wolna, suwerenna i niepodległa Polska. Cześć i chwała bohaterom!